Pierdolę.
A to chyba jak w każdej tej minigierce. Prawie każdej.
Chyba tak. Wiesz co? Nie, nie jest myślę do końca.
Ja w ogóle się na tej mapce nie znam.
Moment. Emeraldów mam tyle. Jak się tu coś w ogóle kupuje? F, E, E, nie, E, F, tu też nie, V nie,
No, nie, nie wiem. Gracz Patryk zginął. O, już zginęli już.
Kurde.
Tam jest zombie. <coughs> Zombie.
Dawaj, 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 dawaj. Yes!
O, ej, a nie wiem, gdzie jest sklep.
<laughs> Zakosiłem mu.
Może tutaj, może w jakimś budynku, nie wiem. O, stajnia, której nie ma.
Nie, że której nie ma, tylko że koni nie ma.
Znaczy, w której nie ma koni. No. On cię bił? Nie. Zombie.
Nie, zombiak nie był. Kurde, jak ja nie lubię twojej myszki, mister.
Ło, lol. To nie moja.
No ale na tych twoich ustawieniach.
Jakich ustawień?
Bo moja jest tak odpowiednio wyczulona, a twoja jakoś tak... Chce się obrócić, ale nie do końca idzie.
No nie wiem.
Mi, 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 mi.
<laughs> Mi się dobrze z stoi.
Śpiewasz jak kiedyś Goli Broda. Mi, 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 mi. <laughs> Zrobisz karierę muzyczną.
Ci też mam. O, ty szybko zapierniczasz.
Regenering. No, <laughs> trochę laguje mnie.
O, masz połowę.
O, ty, już ty skończę.
Masz.
Mam cię.
Teraz nie możesz biegać. Bo nie masz odpowiednio jedzonka. Ale...
Przeniosę się w miarę bezpieczne miejsce.
A może to jest sklep? Nie. Tak.
Jak ja to zrobiłem?
Prawym przyciskiem. Nie, ktoś ci da.
Ożeż ty.
A! Gunwo.
Czekaj, jestem gdzie? What?
Ej, ile to kosztuje? To coś.
Czekaj, tu drugie wszystko jest.
Kurde, a to... Nie wiem. To jest sobie kup dobrego.
Armora jakiegoś takiego.
Kurde, nie masz wystarczająco emeraldów.
Ile ich mam? Kurde.
160. 160, 184 masz.
Czekaj. Mogę kupić sobie buty.
O, spoko. Weź sobie załóż je. Możesz prawym przyciskiem założyć.